Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W środę 9 września pozostaniemy w obszarze podwyższonego ciśnienia wyżów znad Norwegii i Ukrainy. W województwach wschodnich będzie oddziaływał mało aktywny front atmosferyczny. Tu można spodziewać się niezbyt dokuczliwych, przelotnych opadów deszczu. Na pozostałym obszarze kraju może przelotnie pokropić głównie w drugiej połowie dnia. Do Polski będzie napływało rześkie polarne powietrze z północy kontynentu. Temperatura od 17 do 19 stopni na wschodzie, podobnie na zachodzie, nieco chłodniej na północy, bo 16 kresek, od 12 do 19 na południu. Ciśnienie atmosferyczne powinno wolno wzrastać i w Warszawie wczesnym popołudniem wyniesie 1010 hektopaskali. Północny i północno-wschodni wiatr zapowiada się słabo i umiarkowanie. Jedynie na wybrzeżu powieje jeszcze dość silnie. Biometr na wschodzie niekorzystny, poza tym obojętny. Nadchodzące dni na ogół zapowiadają się dość pogodnie z lokalnymi przelotnymi opadami deszczu. Teraz to wszystko, do usłyszenia.